Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest ze mną sąsiad, siema sąsiad.
Ja się nie witam, bo się witałem.
No, sąsiad się witał, akcja jest, nie ma czasu, resztę wam powiem później.
No, zrobiliśmy siano zamoknie zaraz.
Dobra, sąsiad, pomogę ci, kółko zwijam. Wałek podpiąć.
Podepnij.
Dobra, wciskam.
Czekaj, będę włączał, uważaj.
Rozłóż jeszcze, rozłożyć trzeba.
A rozłożona.
No to dobra. To ja zgrabuję, a ty już ten.
I ona ruszy się może. Trzydziestka.
A ja 10 na godzinę będę ten zgrabywał. Bo szybciej nie pojadę, bo się nie opłaca szybciej.
Ale żeś mi tu zgrabił.
Dobrze jest, nie marudź.
Idą dobrze?
Nie wiem, czy idą.
Dobrze wiąże?
Musisz tam zobaczyć.
Dobrze wiąże chyba.
Nie wiem.
Dobrze wiąże. Ale powoli się napędza, bo to wiesz.
Wiem.
Mogłem wziąć 60, ale...
30 da radę, to nie ma co.
Idą tam dobrze te?
O ja pierdzielę, ile tego jest.
Nie urwał się sznurek?
Nie, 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 jest dobrze. Nie, się nie pourywały jeszcze sznurki. Musimy pilnować tego. Jak się pourywają, to dupa, wszystkie już idą na... Wszystkie już będą złe. Poprzeczniak muszę dobrze zrobić teraz.
Dobrze rób, bo dobrze rób.
Bo źle zrobiłem tamten, to teraz to też muszę dobrze zrobić.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy tam mijaka jakiegoś nie zrobiłem. A to trudno, zgnie już. Uważaj. Ale mi zwołałeś ty. Czekaj, bo ja powoli. Idź tam, zobacz, czy sznurek nie pękł. Działa?
Dobrze idzie, dawaj, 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 dawaj. Stój, kurwa! Sznurek się zapierdolił. No.
Ja naciągam, ty przybierz.
Dobra. Dobra, już przywiązałem, może teraz. I zobacz.
Gdzie?
Idzie, idzie, dobra, nie idzie.
Idzie.
Nie możemy.
Władimirca odstaw, bo nie zmieszczę się.
Dawaj. Idzie, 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 idzie.
Dobrze jest, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, wyłączę. Mogę tam cofnąć, czy...
Dobra, wyłącz tam. Co?
Mogę tam cofnąć, czy belkę zawadzę?
Nie zawadź, dawaj, cofaj. Jeszcze jakieś pół metra masz dobre. No i dupa. Po gwiazdzie.
Co?
Przypieprzyłem w drzewo z gwiazdy.
Trzeba było rozłożyć, złożyć.
No złożony jest. Dobra, jadę, jadę, jadę.
A ta czemu się nie chce złożyć znowu? Opuść, włącz, rozładuj. Może rozładuj. Teraz złóż. Teraz. Szybka akcja. Obiad żeśmy zjedli, przepięliśmy maszyny. Trzeba było jechać.
No jeszcze zebrać trzeba dziś.
No trzeba.
Na noc nie zostawimy.
Bo na jutro deszcze mają być. Trzeba zebrać. To szybko, to chyba będzie dobrze.
To czym, jakim ciągnikiem?
Tylko
Perkins z przyczepą, bo jeszcze do chłopaków bez, z burtami czy bez? Chyba z.
bez chyba, nie wiem.
No ja... No kostki to z chyba.
No to mogą być z. A to ja przepnę ten, ty pojedziesz przyczepą. Potem przepniemy tylko.
Twoją czy twoją?
Co swoją, twoją?
Przyczepą.
No, ja nie wiem, z moją, no. Moje siano w końcu. Tu już jest, to ja już mogę jechać.
No niby jest, niby jest. Jeszcze odkropę.
Trzeba szybko robić, bo czas leci, a...
A my się pieprzymy w tańcu.
Idzie tam dobrze?
Idzie dobrze, idzie, idzie, dobrze, dobrze. O,
Ale tu będzie tego, to chyba trzeba będzie dwie przyczepy przerobić.
przeczytałem wiadomość.
Pod górkę nie idzie.
Kurde.
Od kogo?
A od takiego jednego bardzo znaną ci osobę. Widzisz ją praktycznie codziennie.
Od ciebie?
Nie.
No to nie wiem.
Od Knucika.
A. No i co?
No i zostałem zaszantażowany widzowie. Szukam dobrego prawnika. Jakby ktoś tam coś, to free. Mail podam w kole, mail będzie może w opisie. Ja pieprzę.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Coś ty zrobił, jak ja teraz mam to zgrabić?
Co?
Jak ja mam?
No ja nie wiem, tak belki robią się.
No i teraz
Grab z belką.
z belkami do środka.
Belką.
Nie, pod górkę ruszyć z tą prasą to jest ciężko, chyba muszę ją wyłączyć. O, teraz.
Teraz idzie, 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 idzie. U mnie też idzie, wszystko jest picabello magnifique.
A, nie przypomniałeś o jednym.
A, miałem wam widzowie przypomnieć, żebyście zadawali pytania w komentarzu. W opisie.
Bo będziemy robić Q&A. Pytania do Lidesa
Q&A. I do...
będzie chyba w wakacje dopiero.
Tak.
Bo teraz ciężko z czasem.
Do sąsiada.
Miał być na 100 subów, ale było za szybko to 100 subów.
No, do sąsiada. Też można zadawać pytanie. Na wszystkie raczej powinniśmy odpowiedzieć. Takie mogą nie za bardzo prywatne, ale postaramy się.
Ale takie ciekawe jakieś tam.
No, jak chcecie się coś dowiedzieć.
O Lidesie. No, o mnie to może mnie. Co ja tam mam do tego, do Lidesa? Ale ona krzywo je wypuszcza te belki.
Dobra.
Ty nie podjadę.
Nie patrzę, co tam się dzieje.
Nie podjadę. Ja ją patrzę tam na ten.
Nie, ja tam nie patrzę.
Ale co, nie podjeżdżam.
Ja nawet nie patrzę, co tu się koło mnie dzieje. Jak zgrabiam ten przekos.
<laughs> Belki wszystkie zebrał. <laughs> Nie podjadę pod tę górkę.
Zapamiętam. Dobra, ja jadę już. Ej, Władimirca podpinać pod twoją przyczepę?
Podepnij pod moją i pod twoją, to chyba trzeba będzie więcej.
Nie no, nie wiem właśnie, jak to będziemy układać.
Pod moją, pod jedź tam burty zmienić i będziemy...
Ja bym właśnie nie, z burtami będzie nam lepiej.
Potem przepniemy.
Ej, będzie lepiej nam układać, bo to nie te wele kółki.
Dobra, no to z burtą. I potem z burtą, wiesz.
Wiem.
Potem przepniemy tylko do 30.
Przepnij się później tylko.
Przyczepę.
To od którego pola zaczynamy?
Ja kończę. Od tamtej łąki.
Dobra, dobra.
Nie wiem, czy starczy, jak nie, to się tam zawiezie trochę do ciebie i tyle, co się do ciebie zawiezie, to będzie twoje.
Kur... U mnie to, chłopie, pojemne. To ja ci mogę przetrzymywać. Bo
No właśnie, nie wiem, gdzie to u siebie da.
ja u ciebie, ja mogę twoje przetrzymywać u siebie.
Chyba że bronę wyjmę.
Bo
Chyba u ciebie trzeba będzie trzymać, bo ty masz tam garaże nabudowane.
ja mam garaże nabudowane, tylko maszyn nie mam. Dobra, dobra.
Tylko tam nie urwij czegoś.
Dobra, stawiam to tak.
Tam bolec powinien być na przyczepie, nie wiem.
Mam swój.
A, no to chyba, że tak.
Damy sobie radę, na spokojnie. Jadę, jadę, jadę. W następnym odcinkach to już chyba żniwa tylko.
Następnych.
No chyba tak.
No.
Gdzie tą przyczepę masz? W stodole?
To dobra.
Nawijamy. Dobra, jest. Jadę, jadę, jadę. Fotel chociaż w Władimircu wygodny, bo wymieniałem ostatnio.
To przepniemy tu już na polu, czy jak?
Ta, nie wiem, przepchniemy. Jak odepniesz prasę. Dobra, ja nawet ci nie zamykam, bo czas goni.
To zostawisz na tym.
Nawet...
Zostawisz na podwórku przyczepę, tam przepchniemy i dopiero.
Dobra, ja już jadę na pole.
Na pole już jedziesz?
No, bo to szybka akcja.
To na polu przepchnij, Władimirca zostawisz z boku.
Bo to nie bo to wiesz, szybko, szybko musi być.
Prasę tylko zostawię.
Nie, niech Władimir schodzi.
Prasę tylko zostawię i...
Jedna osoba musi układać belki.
To odepnę już. No to ty będziesz już układał.
Ja? Dobra, to ja mogę układać.
Albo się zamienimy jeszcze potem. Na jednym polu ty, na jednym ja.
Spoko, nie ma problemu. Mogę układać je.
Dobrze, że chociaż obciążniki są w kołach, bo bym nie podjechał.
Po ile tam kilo?
A nie wiem, po 60 chyba na koło.
Dobra, wbijam na przyczepę, bo tu ciekawie się zaczyna robić.
To ty byłeś się przerobić, czy jak tam w końcu?
Nie.
A.
Z burtami.
Ale przynajmniej belki są teraz w jednym miejscu.
<laughs>
<laughs> Dobra, wyłączam ją.
Powiem tak, co racja, to racja. Dobra, jest. Kolejny.
O, lagi.
Dobrze jest.
Ja już jadę prasę odstawić.
Da się jakąś tą belkę?
Co się da? Co się da, a co się nie da?
Nie wiem właśnie.
No to co się da? Halo.
No czekaj, bo próbuję belkę przewrócić, ale nie wiem, jak ją przewrócić.
Jak ją chcesz przewrócić? Po co?
No bo ja ją inaczej układam, a gra mi każe inaczej.
Ty, bo tu nie wiem, czy tu ręczny trzyma. W 30 o, trzyma chyba. To coś niespotykanego. Bo z górki stanąłem, a on trzyma ty.
Noż. Widzowie, przepraszam. O, teraz jest dobrze.
Co tam się stało? Nie wiem, to można... No nie, no u mnie to nie ma gdzie rozładować. Zadymi się w stodole 30. Światła trzeba włączyć, bo to będzie ciemno zaraz. Ja już jadę.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Tam bolec przygotuję, ja już będę podpinał. On na przyczepie chyba jest? Nie, ja mam.
To jedź tą prasę odłóż chociaż.
Odłożyłem już. Można było od razu podpiąć przyczepę pod prasę i wtedy, ale to by trzeba 60 zapiąć.
Dobra.
A to włączyć, zgasić. Będziesz podpinał. Powoli.
Dawaj, dawaj, już starczy!
Dobrze?
Dawaj, góra.
Do tyłu?
Belkę do góry. Starczy już. Będzie, no, podnoszę już.
Już?
Dobra, jest dobrze.
O, pięknie. A, żeś zapiął.
A kto będzie pojeżdżał?
Stój, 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 stój! Stój.
Trzeci do pojeżdżania jeszcze.
Ty będziesz pojeżdżał. A kto ma pojeżdżać inny? Możesz już rzucać.
2 na godzinę jakby z tego jechała. Ale kto ma jechać?
O, ale jest dobry. No rzucasz mi, to ja będę stał na przyczepie.
No będę musiał wyjść, nie? Kto jak nie ja?
To wychodzi, dawaj, tylko tak na prosto najlepiej. O.
Tak?
No, no, no.
Ja nie wiem, jak to tam wygląda na tej przyczepie. Tak po dwie i przejechać. Piątkę wbić. O, teraz jak się bił. Tylko żebyś tam nie spadł z tej przyczepy.
Spokojnie.
Tak, spokojnie. Potem ja będę za to płacił.
Odszkodowanie? Oczywiście. A kto, ja?
Tu hydraulika się podpięła?
Dobra, ty, daj mi wodę z tego, 30.
Wodę? Tam nie ma wody. Tam są tylko wysokoprocentowe trunki.
A? To możesz dać wodę.
40?
Oj!
<laughs> Dźwigło. Dźwigło go. <laughs> Widzieli? No ty, bo belkę tam.
Czekaj, o.
Ustawiaj to dobrze.
A, no zaraz se wejdziesz na przyczepę, to...
A może z dwóch stron będę zaraz. Układaj to. Układasz? Czy co ty?
Poczekaj, bawię się teraz.
I nie baw, bo to robota jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dojadę trochę. Ty chwasty masz na polu. To jak ty pryskałeś?
Bo on dopiero uschną po paru dniach, wiesz co chodzi.
Czy zostawić włączonego Władimirca? Masz tu jeszcze.
Ładnie mi
No układaj to jakoś tam. Uważaj, bo ruszam.
A co robię? Cały czas jestem tak skupiony w układaniu. Wow.
Mów ile jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze. Dawaj. Stój. Stój.
A światła działają w szybie? Tak, oczywiście.
Chciałbyś.
No chciałbym. Same z siebie działać nie będą.
Belka przodem wypadła.
A to może... O, na nogi mi spadnie. No czekaj, chytam ją.
Dobra, ja już chwycę.
Chytaj ją. No jak mi na łeb mi spadł.
Jak ci na łeb? Nic ci na łeb nie spadło jeszcze dzisiaj.
Jak będziemy auto, położymy na dach.
Nie no, dobrze jest, spoko.
Jak dobrze poukładasz, to będzie dobrze, ale czy ty dobrze poukładasz, to ja nie wiem. Ty, ale tych belek jest. Nie wiem, czy to dwie łąki mi potrzebne. No chyba na wszystkim słomy nie będziemy robić, nie?
Nie no. Co? Co mówisz?
Słomy chyba na wszystkich polach nie będziemy robić.
Kurwa.
Bo ja tego zbierać nie będę.
No, <laughs> pół przyczepy. Czekaj, stój!
Jeszcze dwie.
No bo napieprzysz mi, ja nawet nie mam ruchu i mi belki spadają jeszcze. No ty już nic nie rób.
Dobra, to. Ja tu wchodzę.
Ty mi schodź, bo ty mnie już denerwujesz.
To moje belki.
Gdzie lecisz?
Lecisz na to.
Dobra.
No gdzie ona, patrz?
No ty tutaj nic nie ruszaj, ci powiedziałem już.
Chytnę ci ją tam na górę. No uważaj.
Dobra.
O, teraz. A żeś ułożył tu.
Co, brzydko?
Nie, no dobrze, ale to... Żeby nie spadło. Pasy masz?
To pytanie do ciebie, czy ty pasy masz?
Jak to nie moja przyczepa. Albo i moja.
To twoja.
Uważaj.
Nie poznajesz? Łej!
Twoja?
Łej! Kurwa no! Nie ma tak jak pracownik spada z przyczepy.
<laughs> O kurwa. Spadł. Widzieliście tego?
Stój już, stój, stój, nie jedź!
Tylko
Prrr.
żebyś nie spadł drugi raz. Przecież na łąkę tam miękko chociaż.
Trzymam się krawędzi, spokojnie.
Łapaj ją, bo ona tak stoi.
Gdzie? Dawaj. A, tu z tyłu. Już tu chrząszcze piszczą w Szczebrzeszynie.
Że knut <laughs> brzmi w trzcinie. Wierszyk dla knuta, ty, ale jak ty to ułożyłeś?
No teraz to już wiesz. Najważniejsze była podstawa, a później jak się ułoży, tak będzie.
Teraz to. Dobra, ja będę nawracał powoli, a ty tam układaj. Tylko żebyś nie spadł.
Dobra, dobra, trzymam się.
Przez wodę będę chciał przejechać, nie zawrócę.
No co ty, to popieprzyło cię, jeszcze nie wyjedziesz.
Przecież wyjadę, 30 nie wyjedzie.
Trzeba było cofać.
Ta, cofać, jeszcze będę mi tu cofanie potrzebne, żeby nie wywrócić tych belek. O, tam nie spadłeś?
<laughs> No trzymam się w miarę jakoś.
Patrz, czy belka nie została jakaś. Ile dać na ten moment?
No ja stój!
Spadła?
Ta Franca.
Dobra, jedź.
Do ciebie? Do ciebie jechać?
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Dobra, ja jednak schodzę, idę po Władek. Od tyłu podjedź.
Patrzcie, nie będzie spadać belka jakaś.
Dobra, stój.
Za mną miałeś jechać, kurwa.
Od tyłu podjedź, ja już biorę przyczepę i jedziemy jeszcze tamto zebrać na odcinku.
A to twoją bierzemy. A może i tak być, ale to trzeba będzie rozładować.
No. No to się rozładuje. Kurwa.
Bo tu zaraz żniwa.
Dobra, w dupie.
Co?
Otwórz się. Inaczej to robię.
Za mnie otóż.
Wycofasz tu przyczepą?
Czekaj. Zależy gdzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
<clears throat> Belka spadła, nawet nie wiem, czy nie więcej spadło gdzieś po drodze.
Weź tam i wycofaj się po przyczepę.
Gdzie?
No, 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 tu, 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 tak, dobrze jest.
Gdzie ty tutaj? Tu stanę.
No, spoko, bo tu będziemy je rozładowywać. I dawaj, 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 ogień.
Tu będą stały na dworze?
No, poustawiamy je do szopy.
Tu to.
Podjeżdżaj pod przyczepę, a ja już lecę na pole. Z buta, bo blisko.
Zapnę z kabiny.
Ale się zmęczyłem.
Nie wiem, czy ja wyjadę. Nie, 30 by nie wjechała.
Chcesz się zamienić?
Nie.
Dobrze. Jak będziesz jeszcze dobrze podawał, to będzie dobrze.
Ja muszę... To ja będę podał ty teraz.
O ja cię...
Zobaczymy.
Dobra, ja mogę je już układać, wiem, o, ja już je mogę układać.
Nie, teraz ja układam.
Nie, ja już je mogę układać, czekaj.
Ja pojeżdżę. Nie, nie, teraz ty. Ty będziesz przejeżdżał 30. Wiesz, jak się biegi bija?
Dobra, nie ucz ojca tutaj, jeździłem kiedyś.
No tak, tak. <laughs> Ciekawe kiedy. Chyba za młodu.
Dobra, planteka to nie, Emi, wyładuj tutaj, dobra.
No i co?
Łap.
No pięknie, ty. Ale ty to jesteś jednak. Czemu te burty nie działają?
A co, chciałeś zdjąć, czy jak?
Nie, chciałem, żeby nie przenikały jakby. A one przenikają. Dobra, już nie cackaj się tak z nią.
Jak coś, to mięsień scroll sobie robisz.
Co?
No mięsień scroll. Je sobie obracasz.
Jakim? U, ty, lewituje mi belka.
Boli, kurwa.
Powoli, powoli, bo się roz... Ty, żeby się to zmieściło.
Aha, narzuca mi tych. Czemu te burty nie działają tak jak powinny?
Nie wiem, bo są zbugowane. Może jakąś platformę trzeba kupić, co sama by to zbierała.
No, poczekaj. Rozłóż. Tak?
Mhm.
Złóż. A teraz?
Posrało cię. Teraz też ten teraz.
<laughs> Tak, żeby nie przecikały, ty. Bo jeszcze będę przerywać. Dobrze kładziesz? No i co, tak samo?
No. A co ty myślisz, że inaczej?
Przynajmniej belki będą wypadać.
Dobra. Ale to sranie się.
No ale pięknie musi być ty. Uważaj. Uważaj.
Dobra, pierwsza warstwa musi się dobrze ułożyć. Pierwszą. A później to już pójdzie.
Później już pójdzie. I no, kurwa. Idzie jak po Brygidzie. Uważaj! Pod nogi mi rzuca.
Dobrze jest. Może trzeba taką platformę później kupić na spółkę, co sama by te kostki zbierała.
Nie wiem, czy tania może, tylko trzeba by ją przerobić. Można by to przetestować. To możemy trochę belek zostawić, przetestować, czy ono tak działa.
No, poza odcinkiem się przetestuję. Dobra, widzowie, ja już nie będę was męczył zbieraniem belek. To już by było na tyle w tym odcinku. W przyszłym odcinkach będą żniwa. Do kolejnego. Trzymajcie się, cześć, siemano. Ilu.